Jakiś czas temu jeden z moich shortów wpadł dziwnym trafem w inną czasoprzestrzeń i w bardzo krótkim czasie nagromadził ponad milion wyświetleń. A to w internecie oznacza tylko jedno. Przybycie losowych ludzi. Ogólnie nowe osoby na twoim profilu to zazwyczaj bardzo dobra rzecz. Ale kiedy twój materiał niespodziewanie nabiera rozpędu i pojawia się na przypadkowych ekranach telefonów, to z komentarzy dowiadujesz się, że są osoby, którym coś w tobie nie pasuje i koniecznie muszą ci to powiedzieć. Witamy w internecie. I tym sposobem przez ostatnie kilka tygodni naczytałam się sporo na temat tego, co powinnam zmienić albo co jest we mnie nie tak. Poczynając od fryzury i oczywiście sylwetki, poprzez mięśnie, a kończąc na zębach. I o ile po dziesięciu latach w internecie już naprawdę mało rzeczy mnie dziwi, o tyle ilość tego, co nie pasuje ludziom we mnie, sprawiła, że zaczęłam się zastanawiać. Dlaczego? Dlaczego kogoś gryzie, że nie mam włosów gładkich jak z reklamy Pantene albo zębów licówek jak na zdjęciach z pierwszych stron Pudelka? I dlaczego ten ktoś myśli, że powinienem mi to powiedzieć? Jakby nie było, to przecież moje zęby, moje włosy i moje mięśnie, ale mimo tego ktoś uważa, że powinien mi uświadomić, że są nieidealne i go to kłuje w oczy. I najlepiej, gdybym po tym komentarzu pobiegła i szybko te wady zmieniła. A to sprawiło, że zaczęłam się zastanawiać, czy my jeszcze potrafimy spojrzeć na normalne, zwykłe ciało i pomyśleć, że jest całkiem okej? Czy mamy już mózgi tak przeżarte spoglądaniem na idealne, przerobione postacie w internecie, uśmiechające się swoimi równiutkimi licówkami z wygładzoną filtrem cerą i sylwetką po Ozempiku, że wszystko, co jest poniżej idealnego, jest dla nas nie do przyjęcia? Czy nie jest czasami tak, że zarzekamy się, że chcielibyśmy wreszcie naturalne, normalne profile do śledzenia, ale kiedy już je widzimy, chcemy je zamienić w kolejne perfekcyjne klony? I jeśli w innych ludziach, których nawet nie znamy, czy nie śledzimy, denerwuje nas nieidealny zgryz, słabe wcięcie w talii czy suche końcówki włosów, to do cholery, jak wysoką poprzeczkę ustawiamy sobie? A może nie ustawiamy żadnej i po prostu przenosimy swoje wymagania na kogoś innego? No właśnie. To jak to w sumie jest? Zaczęłam się nad tym zastanawiać i mam wrażenie, że świat przeżywa właśnie takie mocne rozdwojenie jaźni. Z jednej strony widzę, jak powoli, jak taki potwór czający się pod łóżkiem w horrorze, wychodzą na wierzch znów te same kanony piękna i wymagania, z którymi walczyliśmy przez ostatnie lata. Na TikToku migają już jakieś wychudzone fitspiracje, perfekcyjne outfity, których nawet się nie da powtórzyć, czy walczenie z nieistniejącymi problemami jak hip dipsy czy Przestrzeń między udami. Teraz znów każdy chce ją mieć. I jak byłam ostatnio na siłowni, to pomyślałam sobie, że coraz częściej odczuwam tam taki powrót do przeszłości i klimat rodem z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy światem i internetem rządziły zawodniczki bikini fitness, a ludzie non-stop przechodzili na redukcję przeplataną masą i odliczali każde ziarenko serka wiejskiego. Widzę mocny powrót do śledzenia idealnych żyć, idealnych ludzi, których przecież podobno już nie chcieliśmy oglądać, bo to sztuczne, fejkowe i my chcemy normalności. Ciągle gdzieś tam mi się obija o uszy, że my chcemy tej naturalności, chcemy tej normalności, więcej normalnych ciał. I to właśnie dlatego tak uwielbiamy lajkować zdjęcia, na których dziewczyny pokazują, jak najpierw pozują z napinką i mają taką perfekcyjną sylwetkę, a następnie zginają ciało, by uwidocznić fałdkę i pokazują, jak wygląda normalna sylwetka. Udostępniamy je dalej i piszemy, ale odwaga, taką naturalność chcemy. Mam wrażenie, że to dlatego, że taka pozowana naturalność jest okej. Ale taka, w której ktoś jest po prostu sobą, to chyba nie. Kiedy wygląda na zdjęciu zwyczajnie, a nie fenomenalnie, to już nie jest naturalny. Jest niewystarczający. I zastanawiam się, z czego to wynika. Czy po prostu nawet w naturalności wolimy, kiedy jest ona odpowiednio przedstawiona, w jakiś sposób dalej perfekcyjna? I żebyśmy się zrozumieli, uważam, że w samym lubieniu ładnych rzeczy nie ma nic dziwnego. Nie od dzisiaj śledzimy gwiazdy, jednostki piękne, wybitne, śliczne, które wyróżniają się w jakiś sposób. Chcemy równać do kogoś, kto nam imponuje, a nie do kogoś, kto jest do nas podobny. To całkowicie naturalne i normalne i świat tak funkcjonował od zawsze i trzeba byłoby być naprawdę naiwnym, żeby myśleć, że kiedyś to się zmieni. Ale nienormalne jest to, że jeśli ktoś tych lepszych standardów nie spełnia, a nie daj Boże jeszcze chce się pokazać w telewizji czy w internecie, to według nas popełnia błąd. I trzeba mu to powiedzieć. No bo pewnie nie wie, nie? Może nie ma lustra w domu. Nie ma nic złego w tym, jeśli my chcemy coś zmienić. Nie ma nic złego w tym, jeśli ktoś chce schudnąć, ktoś chce przytyć, ktoś chce sobie zrobić piersi, usta albo rzeczywiście zainwestować w licówki. Jeśli ty to chcesz zrobić dla swojego ciała, to jest to jak najbardziej okej i ja to totalnie popieram. Ale my nie możemy decydować o tym, co powinni zrobić sobie inni, bo to jest po prostu chore. Mniej więcej sześć godzin. Tyle średnio każdy Polak spędza przy telefonie. Jeśli wyobrazimy sobie, ile to jest potencjalnego oglądania idealnych osób, to nie będzie chyba dla nas już dziwne, że może nam to nieźle namieszać w głowie i w postrzeganiu świata. Taka codzienna ekspozycja na piękne twarze, które często po operacjach wyglądają bardzo podobnie, śliczne sylwetki, cudowne mieszkania, perfekcyjne życia, pełne atrakcyjnych wakacji i świetnych wydarzeń, mogą zbudować w naszej głowie obraz, który według nas będzie takim jedynym słusznym, że tak się powinno wyglądać i tak się powinno żyć. To może się utrwalić na tyle mocno, że wszystko, co odbiega od tej normy, będzie brzydkie.
Niewystarczające, zwykłe, nieciekawe, do naprawy. I tu dochodzimy do momentu, w którym, tak mi się przynajmniej wydaje, nasza głowa jest tak zamroczona idealnymi obrazkami, że nie rozumie, dlaczego jakiś puzzle tam nie pasuje i koniecznie chce go zmienić. Bo dlaczego ta laska z shorta na YouTubie nie pójdzie do ortodonty, nie zrzuci trochę mięśni, nie zacznie stosować piętnastoetapowej pielęgnacji włosów, nie zrobi sobie piersi, policzków, ust? Dlaczego wyskakuje rozczochrana na moim feedzie? Bez makijażu ma cienie pod oczami. Źle to wygląda. Niech to zakryje. I to jest ten moment, którego ja totalnie nie rozumiem. Dlaczego my w ogóle uważamy, że musimy koniecznie kogoś zmienić i zakładamy, że on powinien to zrobić? Dlaczego tak trudno nam zrozumieć, że ktoś może po prostu nie chcieć, lubić tak wyglądać, że może nie widzieć problemu albo coś mu po prostu pasuje? Na swoim przykładzie jest dużo rzeczy, do których nie przykładam tak dużej wagi, jak niektórzy by ode mnie wymagali. Totalnie mi nie przeszkadza, że jak biegnę rano, to nie mam makijażu, mam rozczochrane włosy i nie przeszkadzało mi do tej pory, że jak wrzucam materiały z moich zawodów, na których ciężko ćwiczę, to wyglądam na spuchniętą i jestem spocona. To chyba normalne, jestem w trakcie sportowych zawodów. Tak, to normalne, dopóki tego nie pokazujesz w internecie. I jeśli zastanawiacie się, czy można kogoś wprowadzić w kompleksy, których wcześniej nie miał, to odpowiedź brzmi: można. Mam rzeczy, które nigdy nie były moim problemem, dopóki nie zaczęłam działać w sieci. I nawet jeśli podchodzi się do niektórych rzeczy z dystansem, bo człowiek nie urodził się wczoraj i wie, że komentarze w internecie to czasami nie jest dobre źródło rad, to człowiek zaczyna się jednak z tyłu głowy też zastanawiać, a może rzeczywiście z tą częścią mojego ciała jest coś nie tak. Co ciekawe, nigdy jeszcze w życiu nie zdarzyło mi się, żeby ktoś do mnie podszedł na mieście i powiedział mi, że jestem płaska jak deska. Albo że jak taka ładna dziewczyna może mieć tak okropne włosy. Nie mogę patrzeć. A te zęby? Nie myślałaś o ortodoncie? I skoro od innych wymagamy tak wiele, to czy nie jest też tak, że od siebie jeszcze więcej? Myślę, że czasami tak i to jest bardzo przykre, bo to jest jak takie zamknięcie w kołowrotku dla chomika i nie ma z niego wyjścia. Gonimy ciągle za takimi ideałami, które często istnieją tylko w sieci. I jest to wyczerpujące, frustrujące, ale przede wszystkim niemożliwe do osiągnięcia. Zawsze będzie coś, co warto jeszcze poprawić, zawsze będzie coś, co ktoś inny ma ładniejsze i to jest naprawdę cholernie frustrujące. I wiesz co? Niczego ci nie brakuje. Wystarczy rozejrzeć się na ulicy. Czy otaczają nas ciała i twarze z Instagrama, czy raczej buzie i sylwetki podobne do tego, co widzisz w lustrze? Czy naprawdę musisz porównywać się do innych i gonić do jakiegoś ideału, który nawet nie istnieje w normalnym życiu? Nie musisz. I ta osoba w sieci, która twoim zdaniem ma krzywą grzywkę, nie tak białe zęby, za mały tyłek, czy nie taką figurę, jak tobie się podoba, też nie musi. Normalne ciało też jest okej. I okej jest nie chcieć go zmieniać. I to nie powinien być niczyj interes.